Pani Marszałek, Wysoka Izbo. Niejaki Lejba Bronstein, znany pod pseudonimem Lew Trocki, twierdził, że w państwie socjalistycznym jak ktoś nie będzie grzeczny, to nie da mu się pracować i umrze z głodu. Stwierdzamy właśnie, że w dzisiejszych czasach można komuś nie pozwolić pracować, czego PartiaKorwin nie rozumie. Jak można komuś nie pozwolić pracować, bo się robi tylko czarny, czarny rynek. Ale stwierdzamy jednocześnie, że osoba, która takiego prawa pracy nie ma, może jednocześnie być ubezpieczona z tytułu pracy. No to zdecydujmy się, panie ministrze, pytam, czy żyjemy w kraju faszystowskim, gdzie można człowiekowi nie pozwolić pracować czy też w kraju wolnym, gdzie można pracować i wtedy można pobierać od niego składkę. Jak można pobierać składkę od kogoś, kto nie jest legalnie upoważniony do pracy? No. A proszę państwa, co do problemu wyjścia Wielkiej Brytanii z Unii Europejskiej, przypominam, że ze Związku Sowieckiego też ludzie potrafili wyjść. Trudno było, ale niektórzy wyszli. Dziękuję.
Konfederacja, wolność i niepodległość.